Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie unboxing tej oto paczki. Jak widzicie, teraz zamówiłem bardzo dużo produktów. Oczywiście uwielbiam, jak oni pakują paczki. Zobaczcie, jedna tasiemka przez całe opakowanie. Jest dosyć, dosyć ciężkie. Bo wiadomo, jest tutaj dużo produktów. Tutaj po kilo są różne orzechy czy natlowy i tak dalej. Więc na jedną taką tasiemkę to wydaje mi się, że chyba za mało. Chyba że oni tak oszczędzają. Stąd też, jak widzicie, jest dużo taśmy z DHL-a poprzyklejanej. No bo w innym przypadku ta paczka chyba by nie dotarła. Z drugiej strony dostałem drugą paczkę z FitWoman, więc możecie wejść na mój kanał, zobaczyć, jak tamta paczka została spakowana. Podobnie. A właściwie to nie wiem, jak została spakowana, ponieważ została uszkodzona. Przez tydzień ta paczka była w sortowni, tu w Hamburgu, więc 2 dni szła z Polski do Hamburga, może jeden dzień, już nie pamiętam. I przez tydzień siedziała tutaj w Hamburgu. Po tygodniu dostałem paczkę, nowy karton, ale w tym kartonie było bardzo dużo produktów uszkodzonych. Zresztą możecie zobaczyć na moim kanale, ten film już jest, jest jako short. Prawdopodobnie otrzymam zwrot pieniędzy lub zwrot produktów. Jeszcze raz mi przyślą, więc nagram kolejny film. I w tamtym filmie wyjaśnię, jak to wszystko dokładnie wyglądało, więc czekajcie, a na pewno taki film powstanie. No chyba że się sprawa nie rozwiąże, to powstanie film z produktami, które są teraz. Możemy przechodzić do rozpakowywania paczek, a właściwie jednej paczki. A więc tak, dziki orzech, crunch, jak widać już otwarty. Jest taki dosyć lejący się krem, więc super na kanapki. Chciałem właśnie spróbować. Wiele z tych produktów już jest otwartych, ponieważ paczka została dostarczona jakiś czas temu, kilka dni temu w sumie, więc produkty już są pootwierane, już korzystam z nich. Magnez, cynk i B6. Jest to inny produkt niż zazwyczaj. Zazwyczaj stosuję ZMA plus B6. Jest to produkt podobny, nazwa jest trochę inna, ale w składzie ja zawsze patrzę na skład. Skład jest taki sam jak w tamtym, albo się delikatnie różni. B-kompleks, czyli zestaw witamin z grupy B. Żelazo plus, są tutaj też witaminy B6, B12 i cynk, plus kwas foliowy, fajna sprawa. Niestety duży minus w tym produkcie jest to, że tabletka jest dzielona na 4. Ja tego oczywiście nie robię, ja to dzielę na pół, bo jest tak łatwiej. Fit King Delicious, truskawka, kolejny Fit King Delicious, wiśnia, Frulow, frużelina, owoce leśne, bardzo dobre. Też jak widzicie 2-3 dni, a już prawie opakowanie nie ma. Naleśniki robimy bardzo dobre. W sensie naleśniki z tym są bardzo dobre. Witamina C.
200 kapsułek. Żeńszeń guarana. Nutloaf Crispy Hazelnut. Jeżeli miałbym polecać, to właśnie ten jest produkt jeden z lepszych w smaku, dla mnie oczywiście. I Coco Crunch Nutloaf. Taki smak Raffaello. Mega, mega. Ale zaraz Wam pokażę pewną ciekawostkę. Dziki orzech smooth, czyli nie jest taki z orzechami, tylko jest bardziej chyba, a nie otwierane. Jest sam taki krem, ale wydaje mi się, że też jest taki leisty, więc na kanapki jak najbardziej. Lukrecja, cynk i selen. Selen właśnie stosuję w tej chwili. Dodatkowo cynk, tylko że ostatnim razem jak zamawiałem cynk, to zamawiałem do ssania. A przy tym do ssania było napisane, że około 30 minut po tym nie można jeść, więc tamten do ssania nie za bardzo biorę. Zapominam często. Biorę na noc. I teraz tak, Nutloaf to jest chyba Choco Crunch, ten podobny co poprzednio. Wydaje mi się, że to są te dwa takie same produkty. Natomiast ten jest wegański. Ale dlaczego to zamówiłem? Zamówiłem to dlatego, że to było z punktów. O, właśnie końcówka. Tylko do nagrania zostało. Byłby wyrzucony. Zamówiłem to z punktów. Jest to data krótka. A co mieli na myśli krótka, to jest do końca grudnia 2022 roku. Także jak widzicie, kilka dni już tego i tak nie ma, więc ta krótka data to jest tutaj akurat nie jest ważna. Drugi Nutloaf, ten jest jeszcze zamknięty. Też wegański. Właśnie te dwa produkty były z punktów. Kolejny Nutloaf Choco Hazelnut. Nutloaf Crunch. Erytrytol 1 kg. Nasiona chia 500 gramów. Sól himalajska 500 gramów. Kolejna sól himalajska drobna 500 gramów. Magnez cynk B6, kolejne opakowanie.
Kolagen Pro. To jako ciekawostkę sobie zamówiłem. Miałem wcześniej w proszku do rozrabiania, natomiast ciężki był właśnie do picia z tego względu, że jeżeli się w szklance wyrabiało, to cała piana zostawała u góry, więc najlepiej w shakerze, a szkoda shakera tylko po to brać. Selen osobny. To opakowanie ma 100 mikrogramów na tabletkę, a w lukrecji i cynk selen jest też również 100 mikrogramów na tabletkę, więc jak widzicie, tu jest kilka produktów w jednym opakowaniu, a tutaj selen osobno, ale to zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. D3K2 opakowanie, kolejne D3K2, żeńszeń guarana, kolejne opakowanie, lukrecja, cynk, selen, kolejne opakowanie, to jako nowość zamawiałem chyba dwa opakowania na zatrzymywanie się wody w organizmie. Zobaczymy, czy fajnie zejdzie woda, czy je w ogóle mam. Natomiast teraz mało ćwiczę. Mało ćwiczę, ale schudłem prawie 10 kilo. Zresztą widać po mnie już po ręce też to wszystko. O tym nagram kolejny film. Kolejna witamina C. Kolejne opakowanie, czyli tak jak mówiłem, dwa opakowania. Witamina E, Swanson. Niestety Allnutrition ani SFD nie mają w swojej ofercie tego produktu, więc musiałem zamówić Swansona. Kolejne opakowanie Swanson. E, witamina Kolagen Pro. Kolejne opakowanie. Magnez B6. Czyli jakbym selen magnez B6 chciał osobno, to właśnie dlatego zamawiałem. Kolejne opakowanie magnez B6. Jabłczan kreatyny. Nie wiem, czy zamawiałem dwa opakowania, czy jedno, bo jedno już niedawno otworzyłem. Miałem małą przerwę w tym, z tego względu, że właśnie nie trenowałem, ale teraz zamierzam od przyszłego tygodnia znowu wejść w cykl kreatyny plus treningów regularnych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ashwagandha i B-kompleks. Kolejne opakowanie. I na sam koniec Omega-3 Strong, dwa opakowania. Bardzo fajne. Już stosuję bardzo długo. I to by było na tyle. Już więcej nic nie ma niestety. A tak to wszystko wygląda już po ułożeniu. Wygląda to fajnie. Bardzo mi się podoba. Uwielbiam takie paczki. I dla przypomnienia, witaminy C, natlowy, vegan, hazelnut, crunch, crispy hazelnut, cocoa crunch, fruit love, frulow, owoce leśne, dziki orzech, smooth i crunch, magnez, Lukrecja, B-kompleks po dwa opakowania, Fit King, wiśnia oraz truskawka, jabłczan kreatyny, sól himalajska w dwóch opakowaniach, chia, erytrytol, selen, ashwagandha, magnez B6, dwa opakowania D3K2, dwa opakowania żeńszeń, dwa opakowania kolagen, dwa opakowania water out, dwa opakowania witaminy E, dwa opakowania żelazo, jedno opakowanie i omega 3. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki rodzaj filmów i mam nadzieję, że też lubicie dostawać takie paczki z takimi produktami jak ja. Jeżeli oczywiście macie jakieś fajne produkty do polecenia, jakieś frużeliny, jakieś natlowy w różnych innych smakach, których ja nie zamawiam, to dajcie oczywiście w komentarzu znać i nie zapomnijcie o lajkach, obserwacji mojego kanału i zapraszam Was do kolejnego filmu i mam nadzieję, że kolejny film będzie już niedługo z produktami z Fit Woman. Oczywiście mam nadzieję, że doślą produkty, które są wybrakowane, które są zniszczone i będę mógł nagrać film z unboxingiem już niedługo. Także do następnego, na razie.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.